Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną jest
Lena.
Lenka y, znowu zaczęła jeździć na, swo na swojej deskorolce. I tak, i widzowie, na samym początku chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco. Wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka, zapraszam na kanał do Leny.
Patrzcie, czego się nauczyłam w ogóle. Znaczy ja to już dawno wiedziałam, ale przyszłam się mną pochwalić.
No. <laughs> I na kanał do Werki. Linki do kanałów oczywiście zostawiam wam w opisie tego filmu. Teraz Lena wam chcę pokazać, czego się nauczyła.
A dzisiaj, dzisiaj, tak jadę. Albo do was to pokażę. Lepiej może.
O, no. I chcemy wam pokazać nasze nowe bluzy.
I a...
I jeszcze będą koszulki.
Miało być z napisem bad girl, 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 ale coś nie ma tego napisu.
No ale nie ma, są inne. Są... E, e, wzięliśmy pod uwagę to, że przy pierwszych bluzach dużo osób pisało, że białe, że się brudzą, że macie praktyki, y, że no, że jednak czarny. I mówię, kurde, faktycznie, nie wzięłam tego pod uwagę totalnie. I słuchaj, aha, no i jeszcze przy pierwszych bluzach pisaliście, że mm, tylko kokardka, nic nie ma na plecach, nic, to spokojnie, ta bluza, mam nadzieję, że będzie wam się bardzo podobać, bo jestem mega zadowolona. Jest trochę innego kroju. E, mamy... Y...
Ej, mama i widzowie, wiecie, że Antek z mojej klasy, mój kuzyn, przyrodni kuzyn, to on, e, jak ja wyszłam, to było dawno już, ale jak ja wyszłam w tej bluzie, a mi tym to on, ej, skąd masz taką fajną bluzę? Nie wiedząc, że to nasz.
Tak? Ale to nie jest twój kuzyn.
To jest mój kuzyn, jego tata to mój wujek.
To nie jest twój wujek, to jest mój kolega po prostu i...
I to jest mój, no a to jest moja, a to jest moja ciocia.
I chłopak mojej koleżanki.
Więc to jest mój przyrodni kuzyn.
<laughs> Dobra, okej, niech jej będzie. No i tak, no i właśnie przy tamtych bluzach właśnie tak pisaliście, że tak się mało dzieje, więc mam nadzieję, że ta bluza wam się spodoba. Jest innego kroju niż bluza z kokardką. Ma przód wyhaftowany, tył, zobaczycie zaraz, Lena się przybierze. Ja też zresztą wskakuję w swoją bluzę. I...
Ale wiesz, że ta najróżniejsza jest moja?
Wiem. Będą jeszcze koszulki, ale na koszulki czekam, bo musimy właśnie zobaczyć, jak to będzie wyglądać z materiałem, z krojem i wybrać taki, wiecie, odpowiedni. Tutaj te bluzy, które mamy, to też mamy mm, dwa kroje, bo mieliśmy do, y, mieliśmy do wyboru właśnie miejsce haftu i y, sam krój bluzy, więc y, ta bluza, którą ja będę miała na sobie, to jest taka bluza testowa, która była, a ta bluza, którą Lena będzie miała na sobie, to jest ta bluza, która realnie wchodzi za niedługo do sprzedaży.
I ty mi, Maria. Zrobimy sobie jeszcze
Tak, foteczki na Instagrama i Lena zrobi swoją wieczorną pielęgnację buzi.
Tak.
To ja lecę po ciuchy.
I u, du, bu, du, bu, du, Wow, już mamy tu naszą
Tak, i tu mamy nazwę, tylko tu jest haftowane.
firmę. Tak.
I plecy Lena może pokazać dokładniej. Mamy L A i słuchajcie.
I patrzcie, tu kaptur jest mega luźny.
A L A wzięłam, wiadomo, Lena, Amanda, jakby ktoś się nie domyślał, ale stwierdziłam, że L A to też jest, wiecie, Los Angeles i nie każdy od razu musi wiedzieć. No ja mam tą bluzę właśnie tą, która nie wejdzie, w sensie ten krój, bo ona jest strasznie obcisła, a na mnie to już w ogóle jest strasznie obcisła.
Na mnie też.
No widzicie, ona jest na mnie, na mnie jest mega obcisła.
Na mnie też, więc ja mam chyba luźniej.
Ale nie jest, nie jest ona zła. Ten krój, który ma Lena, wygląda, wygląda o wiele lepiej, bo jest po prostu luźniejszy, a ja no lubię luźniejsze bluzy. Lena zresztą to samo, jak dobrze wiecie. Wy dajcie znać, jak wam się podobają. Oczywiście wlecą też fotki na Instagrama, żebyście zobaczyli je dokładnie.
Mi się najbardziej podoba.
Tu właśnie jest haftowane, żeby ni- i tutaj słuchajcie, nic nam się nie pruje, nic się nie odczepia. Jeśli chodzi o nadruk na plecach, to nic się nie, nie dzieje podczas prania, możecie sobie to rozciągać. To po prostu nie ma prawa wam tutaj.
No, a tym bardziej. No chyba, że to rozetniecie i będzie wtedy taka linka, bo to jest już ten.
Tu nie ma prawa. No tak, no to są, to jest nitka, ale no myślę, że nikt nie tnie tych bluz, <laughs> więc naprawdę bardzo, bardzo wam je polecam.
I will hate that.
A teraz szykujemy się, bo Lena będzie robiła foty, a ja jutro, bo ja wróciłam z psami, mam mokre włosy i tłuste, więc...
Pry, pry, pata, pim, wojanka, kupi.
Dobra, idziemy sobie zrobić jeszcze selfiaczka w windzie.
Tak, a jest bardzo zimno, a jest w kolarkach.
Ale na klatce nie ma zimno.
Jest ciemno, jak w ciemności.
Jak w ciemności? Wow, Lena. Lena taka odkrywcza.
Oh my god.
Dobra, jesteśmy
W garażu.
w garażu.
No.
Idziemy robić foty do garażu?
Dobra. Ale to jak kilka lat w windzie.
Kilka w windzie, potem do garażu. Ona zobaczyła auto naszego sąsiada Ferrari i mówi przy tym, przy tym, przy tym.
Zakryje się.
Tylko nie dotykaj tego auta.
Nie,
Lena teraz pokaże autem, którym jeździła od naszej sąsiadki, bo raz nas nie było w domu.
Dam, da, da.
Co ty gadasz?
Zakryję wam.
Takim merolkiem.
Że to on miał ledy w środku.
Co miał?
Ledy w środku.
Aha, no, Lena, nie było nas w domu. Pierw byliśmy, Leny nie było, nie dało się do niej zadzwonić, poszliśmy Leny szukać. I nagle dostaję wiadomość, że Lena jest w McDonaldzie z sąsiadką. Bo ona była, y, przyszła, ale nikogo nie było w domu, nie miała kluczy i poszła sobie, zapukała do sąsiadki, bo nie miała ładowarki do telefonu. I sąsiadka mówi, a to pewnie jesteś głodna, jedziemy do McDonalda. Ja mówię, fajnie.
<laughs>
Fajnie sobie pojechała z sąsiadką do McDonalda, ale właśnie
Nie narzekaj, bo ci dam frytki, okej?
przywiozła mi frytki.
Właśnie.
Ale nie, naprawdę i tu mamy takich super sąsiadów. Pierwsza rzecz, mam tak super sąsiadów, super y, właścicielkę z mieszkania, że no, nie, dlatego nie, nie chcę się stąd wyprowadzać, mimo że mi jest trochę ciasno, to po prostu ja miałam tyle mieszkań w swoim życiu.
Ale nawet nie ci nie dzieli, okej? Jedzeniem.
Zawsze miałam albo wrednych właścicieli, którym przeszkadzało wszystko, albo sąsiadów po prostu koszmarnych.
Dobra. Ej, patrzcie, widzowie!
Czekaj, a teraz tutaj złoto. No, Lena chce coś pokazać.
Jak się tam wyszła, bo ja się bałam, że zapukam u kogoś nogą i będzie
Teraz to idziemy robić pielęgnację wieczorną?
Mhm.
Nie, nie rób, bo pieski denerwujesz. Teraz Lena wam pokażę, jak robię pielęgnację na wieczór. Jest to prosta, szybka pielęgnacja. Muszę tylko to posprzątać, bo robiłam pranie, skończyły mi się perełki i nie wyrzuciłam. Dobra, Lena sobie przygotowała już kosmetyki. Zakłada opaskę.
O Boże, ja się opasce wyglądam okropnie. Pierw moczymy twarz.
Pierw moczysz twarz.
No tak, pierw moczę, bo zawsze przed użyciem pianki trzeba zmoczyć twarz.
Mamy piankę ze Stitcha. I ostatnio pytaliście, gdzie ją kupi- kupiliśmy. Kupiliśmy ją w La Bella Boutique na Instagramie.
Tak, to jest od mamy koleżanki.
Tak, to jest od Ani sklep. I właśnie miała takie pianki, nie wiem, czy jeszcze ma.
Potrzebuję, bo mi już kończy się.
Co ty gadasz?
No kończy mi się.
Dobra, Lena myje buzię i będziemy przechodzić do kolejnego etapu. Kolejnym krokiem
Jest tonik.
tonik Ziai. Kolejne co mamy? Serum z Fluff.
Z Julie Żugaj. Będę się świecić jak brokat. Ja mam taki ładny
Teraz używamy co? Kremu Blue Matcha.
matcha, bo ja kocham matchę. Lena mi zrobiła matchę i dobra matcha. Ale zależy na...
No i włosy ci się w ten krem.
E, na jaka ta...
Co?
Ile mleka i miód trzeba mieć.
Mhm.
Bo bez miodu jest...
<laughs> B, ja nie, ja nie piłam jeszcze matchy, więc nie wiem. Lena już piła.
Ja ci zrobię matchę, bo ja umiem.
No tylko trzeba kupić.
Ja umiem.
Umiesz kupić?
W, roz...
<laughs> Ja też umiem kupić.
w Rossmannie są.
W Rossmannie, a mówiłaś, że w Lidlu.
Nie, bo w Lidlu nie było jej.
Aha, a ja szukałam w tym Lidlu.
Nie, w Rossmannie jest ta, co Lena ci wysyłała.
Mhm.
O, nie wiem na którym dziale, ale jest.
No to można znaleźć już w Rossmannie. Lena...
Chowałam do biurka, bo dzisiaj sprzątałam.
Posprzątana szuflada.
Nie wygląda jak posprzątana, ale uwierzcie, że jest posprzątana.
No nie wygląda.
Tylko po prostu ona robi to, to, te rzeczy się wywalają.
Uwierzcie, że było gorzej.
Yy, wreszcie tak było gorzej, gorzej i jeszcze raz gorzej.
Słuchajcie, widzowie, Lena na jutro potrzebuje papierka kancelaryjny w linie, no nie? I ja mówię, kurde.
Bo robię wypracowanie.
I ja mówię, kurde, nie mam takiego... Wymierz na ten papier, bo chcę pokazać. Mówię, nie mam takiego papieru, nie mam teraz gdzie go kupić. Lena mówi, że może być narysowany. Ja mówię, drukujemy. Znalazłam pliki do druku i słuchajcie, po prostu to, że jestem teraz już brunetką, póki co, mój blond chyba dalej tam gdzieś świta.
W ogóle zanim pokażemy, to patrzcie, jakie ładnie rysowałam.
No.
Ale dobra, dobra, mam.
Słuchajcie, bo, bo chcę opowiedzieć historię.
Ale
Pobieram plik do pobrania i mam tak. Z tym marginesem po lewej stronie do wyboru albo z marginesem po prawej stronie do wyboru. Siedzę i myślę, hmm, ciekawe po której stronie Lena będzie wolała mieć margines. Więc wydrukowałam oba.
ogólnie to po lewej.
Czekaj. No to patrz. Po lewej Lena woli mieć, tu mamy lewą, le po lewej stronie jest margines.
Nie.
A teraz obracamy, kar obracamy kartkę i po prawej stronie mamy margines.
To jest prawa. A to jednak wolę po prawej mieć.
E, jest to totalnie obojętne, gdzie ten margines będzie, bo to jest kartka, którą można sobie obracać, więc wydrukowałam dwie blondynka.
Ej, widzowie, patrzcie.
Widzowie i tak, i Lenka się powoli będzie szykować do spania.
Tong, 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 sahur.
Trochę ją odkleja. Ja chowam jej tutaj te karteczki.
Din, din, din.
I y, żegnam się z wami. Czekam na wiadomość na temat bluz, czy wam się podobają, czy je, jeśli macie jakieś propozycje na przyszłe kolekcje, to oczywiście też możecie pisać je w komentarzu. Ja zawsze czytam i biorę pod uwagę wasze y, uwagi, bo nie tylko ja w tym chodzę, tylko bo chodzicie też w tym wy.
Mama.
Więc dajcie znać, co sądzicie, y, czy podoba, czy podobają wam się, y, czy planujecie kupić. Link do sklepu oczywiście zostawiam wam w opisie, gdzie macie poprzednią kolekcję i też może coś wam wpadło w oko.
Mama.
Teraz Lena chciałaby coś powiedzieć czy pokazać, nie wiem.
Eee, tak, ja się będę kręcić, a ty wstawiasz piosenkę U I A I U I A, okej?
Dobra, spróbuję.
U I I A I O I I A I U I I A I O I I A.
Co wybrać?
Tak więc my się z wami żegnamy i widzimy się jutro.
Bry, bry, patapim, pa, jutro, jutro po, powiecie, żeby nie przekroczyła karę, bo już mi coś na głowę idzie bez tego tableta.
Pa!
Pa!